Ci
O, jak
And I saw
telefonie.
ładnie.
you walking the line,
Tłusty czwartek.
Patent na nowe pączki.
and the truth may come as a surprise that with you I feel alive.
Każda z nas ma swój sposób.
You'll be the last one I think about.
Uszyłam fartuszek i myślę, że jest przecudowny. Jurkowi się bardzo podoba i jest to pierwszy fartuszek tego typu, bo chodzi mi o to, że jest z grubszego materiału, co na pewno jest widać. No jest taki kwiecisty, w ogóle przecudowny. Jestem z niego bardzo zadowolona, z tym, że tutaj jedna taka zakładka mi uciekła, ale tego tak aż chyba nie widać, nie? I on ma taki długi tutaj pas. Stwierdziłam, że a jak już robię, to niech będzie porządniejszy raz. I go albo na tył, ale bardziej mi się podoba chyba tutaj, jak jest kokarda, tylko że nie umiem takiej ładnej kokardy zawiązać, ale tak się do niego przyłożyłam, że pójdzie.
Bardzo ładny jest. Podoba mi się właśnie ten różowy, taki jasny pas i teraz jak masz czarną koszulkę, to taki fajny akcent daje.
Aha. Tak?
Mhm.
Zastanawiałam się, czy połączyć niebieski czy różowy, a robiłam nawet ankietę na Instagramie i wygrał kolor różowy. Niebieski tam też kiedyś do czegoś na pewno wykorzystam, do kolejnego, ale no piękny jest, mi się tak podoba. W ogóle teraz będziecie w nim mnie tylko oglądać. Cały czas chyba. Tylko że jest tak ładny, że mi jest szkoda go w ogóle do gotowania używać. To jest ten problem. Wiesz, bo do pieczenia mąką wytrzeć to tak fajnie, ale już jak coś tutaj gotowałam obiad, to już mi było żal. Dzisiaj mamy tłusty czwartek. Wróciłam z pracy, jeżeli jest dzisiaj w domu, bo pracował na noc. Przyjechał do domu, której nad ranem przyjechałeś?
Około 3:30, czwarty, coś takiego.
Serio? To ja tak spałam, ja nic nie słyszałam. Mnie można w nocy ukraść, ja tak śpię.
Tak, to prawda. Obie dziewczyny, nawet kot nie wstał do mnie, obie dziewczyny są takie, że można łóżko wynieść na dwór i nawet się nie obudzą.
Mhm. Tak. Ale wiesz co, to jest z jednej strony przerażające, bo ty sobie tutaj chodziłeś i wszystko, a ja nic nie słyszałam.
Tak. No.
Nad ranem jest najlepszy sen.
Ale z drugiej strony dobre to jest.
Wiem.
Tak, między czwartą a piątą rano jest właśnie najmocniejszy sen.
Okej. Miałam dzisiaj nie robić, miałam sobie odpuścić, ale skoro jest tłusty czwartek, Jerzy jest w domu, Emilka zaraz przyjdzie, to zrobimy te pączki. Tutaj kupiłam dżem, bo mój truskawkowy, ten, który mam domowy, jest zbyt rzadki na to, więc tutaj jakiś... O, malina i rabarbar kupiłam.
O, jak miło.
Dzisiaj już zrobiłam rozczyn.
W robieniu ciasta drożdżowego, jak wyrośnie, to jest najfajniejsze, że ja lubię ten moment zrobić tak i wtedy powietrze jak ucieka i maleje. Wyrosło ciasto, rosło przez godzinę. Ja zaraz włosy spinam. Może Jurek mi zrobisz warkoczyk?
Dobrze, ja lubię, jak podrzucasz miskę do góry, fajnie to wygląda.
Tak? W sensie, że tak?
No, tak, tak.
Jak zawsze jak biorę? No ja lubię. Dużo osób mówi, że ja często rzucam wszystko z góry, ale no to jest dlatego, że ja lubię się bawić, jak coś robię, że to nie jest tylko takie, wiecie, że się zmusza człowiek, że robisz tylko, aby robić, nie? Tylko że to jest z tego przyjemność, wiecie, jak patrzy się, jak te składniki się łączą, jak to wszystko wpada do miski, no właśnie mi to tak samo wpada. I ja lubię, naprawdę, to jest takie przyjemne. Tak nawet jak teraz popatrzeć na to ciasto, że no zobaczcie, jak jest piękne, wyrośnięte, prawda?
No super, i fajnie ci to wychodzi.
I o, jak ładnie, no i zobacz teraz, jak już pięknie będzie odchodziło, w ogóle jest o, puszyste, no idealne mi tutaj wyrosło. Będziemy razem z... Jejku, no sam fakt w ogóle, nie, to jest przyjemne. Tak wiesz, dotknąć sobie tego ciasta wyrośniętego, miękkiego, jest lekko ciepłe, no <laughs> serio, jest to przyjemne. I tylko stolnicę sobie wezmę, Jerzy mi zrobi warkoczyk, żeby nie było, że moje włosy będą zaraz w cieście, w pączuszkach.
Dobrze.
I o, jak piórko.
Pięknie.
Dziękuję. No teraz się przykleiłeś. Przykleiło mi się teraz. A tak pięknie odchodziło. Okej, już jest. Kiedy ostatnio jedliśmy domowe pączki?
Uuu.
Dawno już nie robiłam.
Bardzo dawno. Nie wiem, czy nie w tamtym roku na tłusty czwartek.
Nie pamiętam. Chyba nie. Chyba nie robiłam. Moja mama jak była tutaj, pamiętasz jak smażyła?
Nie pamiętam.
Ostatnim razem? Ja pamiętam. Ojejku. Ile zjedliście pączków? Pochwalcie się. My na koniec dnia wam powiemy, ile zjedliśmy. Ale ja myślę, że z 5 wcisnę.
Tak? Ja myślę, że jeden albo dwa.
No a nie? Co?
No.
Tak słabo?
Tak.
You love to wash?
I would love to wash my hair.
To biegnij.
Tutaj chcesz umyć, czy gdzie?
Yes, here.
A czemu tu, a nie w łazience?
First. Because I just want to get up.
<laughs> Dałam radę.
Silna.
Get.
Nasze pączki będą chyba takie malutkie. One jeszcze wyrosną, ale takie o, sklejamy małe, bo nie robię, od razu robię z nadzieniem, ze względu na to, że nie mam takiej dobrej szprycy, żeby później nadziać. Lubisz z dżemem czy bez?
Why is it so hot?
Znaczy w sensie, że czy mało dżemu, czy dużo dżemu?
Oczywiście bardzo dużo. A wy?
<laughs>
Dajcie znać w komentarzach.
Ja na przykład nie.
Małe.
Dla mnie malutko.
Mało?
Ja lubię na przykład smak samego ciasta, pączka drożdżowego.
Tak? Serio?
No a dżem nie.
Tak?
Na przykład jak ze sklepu przywoziłeś, to Może być, może nie być, ale jak z budyniem albo z jakimś innym kremem, to tak, a z dżemem to tak średnio, no.
Tak? O, widzisz, ciekawe.
Już ci dam, żebyś na delikatnie, no.
To co, rozciągam ciasto, tak?
I tak, i później patrz, tak? I właśnie chodzi o to, żeby bardzo dobrze zlepić, żeby dżem nie wypłynął podczas smażenia.
Mhm. Tak, tylko że ja pierożka zrobiłem z tego.
Serio? A no serio, Jurek. Czemu?
Nie wiem, dobra, będzie pierożek.
Nie.
Może być, no weź, zostaw, proszę.
Nie.
Taki w kształcie pierożka. No weź. No już taki wyszedł. Co, dalej się śmiejesz z tego pierożka?
Nie, z ciebie.
Dlaczego?
Ale pięknie, jejku.
Ty jesteś piękna. Dobre.
Can you food dye?
Jurek wymyślił patent na nowe pączki w kształcie pierożków.
Nie, przez przypadek, z
Mama,
Ale ładne są.
przyzwyczajenia zrobiłem.
can you color dye that thing?
Jaką thing? Ile kobiet? No nie, no ile kobiet to nie, ale każda z nas ma swój sposób na lukier. Pączki, no nie ma czym się pochwalić <laughs> chyba. Nie wyszły ładne. Wyszło co wyszło. Nie ma żaden takiej ładnej tutaj, wiecie, obwolutki. Nic a nic, niestety.
Mojego pierożka już zjadłem.
Także zjadłeś, a ja robię lukier puder. Lukier puder. Cukier.
Lukier robisz z cukru, pudru.
Lukier z cukru pudru. Ale ja zawsze robię na mleku, bo na mleku jest bielszy.
Tak.
Można oczywiście zrobić z wodą, z cytryną, na białkach. Ja o tym wiem bardzo dobrze, ale ja wolę ten na mleku ze względu na to, że jego kolor jest taki bielutki. No i u mnie to jest tak na oko ucieranie.
Ale mi się wydaje, że też lepiej się trzyma.
Myślisz? No on nie pęka w ogóle.
Mhm.
To po pierwsze, nie pęka i jest błyszczący, tak jak na białku. Wydaje mi się, że gdyby był zrobiony tak tylko na wodzie, to on nie błyszczy aż tak jak ten, który ja robię. Ja robię gęściejszy i wiesz, czym zrobimy dzisiaj? Będzie dzisiaj taki cook vlog, można powiedzieć. Wiesz, co to jest?
To?
No.
Naprawdę?
A co ty myślisz?
No pewno.
Popatrz. <laughs> Podoba się pomysł?
No. Jam.
Także, o, krzywe nawet nie chcą stać. <laughs> I dajemy ten, ale powypływało dużo dżemu, przyznaję się.
Przestań. To nic.
Przepis zostawiam i tak, jak ktoś jest wybitnym tutaj lepszym niż ja piekarzem, no to wam wyjdzie, mi nie wyszło, bo ja w pączki to nie bardzo potrafię. I nie ukrywam tego.
Że nie potrafię, no bo za rzadko je robię pewnie. No i spływa mi tutaj, o nie.
Fajnie to wygląda.
Tak?
Mhm.
<laughs> Może jest troszkę, ale nie, on jest dobry, tylko pączki są jeszcze takie lekko ciepłe, wiesz? Może dlatego, ale już Jurek się nie może doczekać, żeby zjeść.
Tak.
Więc... No on jest właśnie taki biały, nie? Jak na samej wodzie to nie jest taki bielutki.
Mhm.
<laughs> Dosypujesz?
Tak, bo za mało na tym jednym było.
Okej, dobra.
Dosypać do wszystkich?
Mhm. Jak chcesz.
Nie mogę, bo mam za duże ręce.
No dobra. Przepyszne, Jerzy mówi.
Tak, ja już brodę mam upaćkaną, ale bardzo dobrze.
<laughs> So far ile zjadłeś?
Mm.
No jeszcze pierożka swojego.
Mhm.
W naszej kuchni się toczy życie cały czas i nasz vlog dzisiejszy będzie też tylko z kuchni, ale my żyjemy w tej kuchni. Dosłownie. W ogóle ja nie musiałabym mieć nawet salonu, ani jadalni, żadnego innego pomieszczenia, tylko tutaj kuchnia.
No, fajnie, nie?
No.
Chcesz, to ci rozłożę dmuchany materac.
<laughs> Ale nie, że wszystkie w ogóle nasze sprawy różne, takie ważniejsze, to zawsze są rozwiązywane tutaj przy tej wyspie, że siadamy sobie albo jeden po drugiej stronie i tutaj najwięcej dyskutujemy zawsze ze sobą.
W sumie tak. Mhm. Nigdy w łóżku. W łóżku to tylko takie o relacje z dnia.
No. Tak. A tego to...
Nigdy na kanapie w sumie, ani przy stole podczas obiadu.
Tam. Mhm. Tylko tutaj zawsze są dyskusje.
Tak. Mhm.
Kuchnia jest od dyskusji. Od gotowania.
Szczególnie gdy tobie pomagam, to wtedy mamy dużo czasu razem.
Żeby rozmawiać.
Takiego, tak.
Mhm. Lubię to.
Mhm.
Co? Który wybierz?
Co?
Wybierz może te kwiaty dla swojej teściowej.
No tak.
No.
Które jej się nie podobają.
<laughs> Jurek tutaj przyszedł, bo moja mama ma urodziny dzisiaj, 28, jak to oglądacie. Gdyby się urodziła dzień później, to by świętowała co 4 lata.
Tak.
No.
Poczekaj, Mili.
Poczekaj, Mili, tata wybierze,
Mamusi kochanej wybieram kwiatki.
które ci się podobają.
O tak.
I love you z napisem. Nie, znaczy, bo tutaj masz podpisany, wiesz, zmysłowy, zielona łąka, różowa melodia, letni pocałunek, malinowy raj, myślę o tobie.
No ale... Wiesz co, jej się ładnie oczy błyszczą podczas słońca.
<laughs>
Pamiętam, jak zbieraliśmy na przykład
Siano.
tak, to jak jej podrzucałem do tego, to ładnie się tak uśmiechała, więc coś wiosennego może.
<laughs> Okej.
Może to magia, miłosna magia.
Miłosna magia? Róże goździki?
Mhm.
To mi się tak średnio podoba.
To nie ty wybierasz, tylko ja.
<laughs> Tak? Wybrać ten?
Tak.
No dobra.
Jeżeli oglądasz.
<laughs> Ogląda wszystkiego najlepszego w ogóle mamuś.
Przez duże D. Tak, wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Spooky, scary skeleton.
Skeleton.
Spooky, scary.
I want you to know every time you're away, I long for you so much I can find.
Cześć!
A ty chcesz zjeść? Okej. Robimy kolację. Milka uwielbia brokuły, więc będzie na kolację sałatka. Brokuł, jajko i pomidor i sos czosnkowy. Od razu za gorące.
Gorące.
A ugotowały się dobrze? Okej, no to dobra, no to nie jedz. To obieraj. A do lunch, do szkoły sobie Milka też takie weźmie i weźmie sobie Jurek. A ja, wiecie co kupiłam? I to chyba już dzisiaj muszę wyjąć z zamrażarki, bo 2 dni ma się rozmrażać, a chciałabym zrobić albo w niedzielę, albo w sobotę. Kaczkę kupiłam w Lidlu, całą. $16 za nią zapłaciłam, a waży prawie 5 funtów. Jerzy, ile to jest 5 funtów?
2 kilo 25.
Aha, no to tak ponad 2 kilogramy.
Deka.
Taka malutka kaczuszka. Nie wiem jeszcze, co z nią zrobię. Jeżeli macie jakieś fajne rady, bo ja myślałam, żeby upiec ją w całości, to bardzo bym prosiła, bo kaczki nigdy nie piekłam.
Anna.
Czy piekłam? Chyba nie piekłam nigdy.
No raczej nie.
Koguty piekłam, wszystko inne tak, ale kaczki nie.
Mama.
Rosół z kaczki wiem, zrobiłabym też. Rozwaliło się? To nic, to połóż, to mama to ubierze, bo za dużo pukałaś, wiesz? Dlatego. No, tylko tak troszeczkę i skrobaj, bo jak cały czas opukujesz, to później ci tak się kończy to. Rosół z kaczki bym też z chęcią zjadła i zrobiła. O. Hej, powiedz cześć wszystkim. Wszyscy na ciebie czekają też, nasz kotku w butach.
What we tried to give her, you know.
Miau. Często jest pytania też są, skąd jest nasza kicia. Czy jest z adopcji, czy ją kupiliśmy, to kupiliśmy ją.
Adopt it.
Znaczy, no tak, adopted.
I mean, a house.
<laughs> Tak, no niestety.
How?
No jakby nie patrzył na to, to jest adoptowana.
No jest adoptowana, ale wiesz,
Ale nie w tym sensie, nie ze schroniska.
nie ze schroniska. Mhm. W schronisku tutaj ciężko było takiego kota znaleźć, a jako pierwszy to mi się zawsze marzył, zresztą Jurkowi też, taki jak w butach, no i po prostu i pierwszy nasz kotek jest taki, a kolejne będą już na 100% ze schroniska.
Yay, we're gonna get more.
Walking a light, and the truth may come as a surprise.
Sama się sobie dziwię, że dałam radę dzisiaj wszystko to zrobić, co zrobiłam. W sumie no nic nie zrobiłam, tylko pączki, ale sam fakt, że byłam w pracy, ja się dzisiaj tak narobiłam, po tej chorobie jeszcze jestem osłabiona.
To jest pączki i sałatka i pracę to ona tylko zrobiła tylko trzy rzeczy.
Dałam radę. 4 rzeczy dzisiaj tylko.
No to aż tyle. Jeszcze dom ogarnęła, zlew, zmywarkę, wszystko.
Ale
Także mama pracowita jest.
I also did.
Emilia też pomagała zmywarkę.
Tak? Ty też? No so.
No, ale nie, bo wiecie co, po chorobie jestem jeszcze w ogóle jak taka trochę umęczona.
Mama, can I pack my lunchbox?
Lunchbox możesz spakować. Emilka swój lunchbox do szkoły też pakuje. Do szkoły. Tutaj zrobiłam też jej tą sałatkę i w takim termosie. Ona będzie zimna. Jurek też ma swoją. Tutaj Emilia swojej na kolację nie zjadła, to pewnie tata doje.
Tylko troszkę.
Zjesz. Tylko troszkę.
Dzisiaj już nie, tata nie doje.
A ja zrobiłam sobie dzisiaj na kolację, na wieczór rumianek w pięknej
Tutaj nie ma, mówię.
Mama.
filiżance. Co?
Filiżance.
Filiżance, tutaj jest lunchbox.
Oh.
Gorąco mi znowu, jest mi słabo.
Fruwasz jak ta mucha po tej kuchni.
This is what we have for forks and spoons.
Okej.
Super.
My friend gave me chocolate. White chocolate, and it was good. <laughs>
A posuniesz dupkę?
Tu?
<laughs> Posunię dupkę. Posunął dupkę.
Tak.
Czasami się pytacie, co Juruś robi w pracy. Nawet dzisiaj dostałam takie pytanie. To teraz wrzucę Wam tutaj klip i możecie zobaczyć już skończony sklep. Jaki to był sklep?
To był sklep monopolowy.
Aha, bardzo ładne, takie proste półeczki.
A w sumie plan był trochę skomplikowany i klient w zasadzie nie miał zielonego pojęcia, co jak ma być zrobione. Było ciężko.
Mniej więcej tak wygląda jego praca, a to, bo ktoś tutaj pomyślał, że ty jesteś kierowcą zawodowym, dlatego, że masz te wyjazdy. Dlatego są te wyjazdy, bo firma działa teraz już na terenie całych Stanów Zjednoczonych, dlatego chłopaki tam <laughs> jeżdżą wszędzie.
Tak.
No i czasami Jurka nie ma, ale czasami pracuje no długie godziny. W tym tygodniu miał całą dobę byłeś w pracy?
W poniedziałek całą dobę od 7 do 7. Oczywiście liczymy w to wyjazd.
Zaczęłam oglądać Anię. Nie Ania? Czekajcie, to co mi poleciliście na Netflix, Ania z Zielonego Wzgórza w ogóle. Ania, nie Ania, chyba się... Ania, nie Anna, jakoś tak. I tak mi się spodobało, obejrzałam 4 odcinki. Jak byłam mała jeszcze, to czytałam wszystkie części Ani z Zielonego Wzgórza. I przez te lata zapomniałam w ogóle, o czym jest ta książka, w ogóle o czym jest ta historia, ale jak zaczęłam oglądać film, to takie różne momenty i imiona tych postaci, jak Gilbert, wszystko mi zaczęło wracać w pamięci, także Wam też polecam ten serial na Netflix. Przepiękny jest, po prostu ja nie mogę się doczekać, jak będę oglądała więcej, bo teraz, bo jest tam chyba kilka sezonów nawet, widziałam, że te odcinki są takie długie. Teraz w chorobie przynajmniej miałam to do siebie, że miałam taką możliwość sobie Chociaż trochę poleżeć i chociaż te 4 odcinki sobie obejrzałam. Mam nadzieję, że dzisiaj miło z nami spędziliście ten krótki odcinek, bo zaczęliśmy po południu nasz tłusty czwartek.
Tak.
Dziękujemy Wam za oglądanie.
Tak, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. W zamian za to macie tutaj ślicznego kotka. Pa!